Serdecznie wszystkich zapraszam do przemarszu. Dzielmy się tą wiedzą i życzę wszystkim miłego dnia i zapraszam raz jeszcze dwudziestego pierwszego października do Namysłowskiego Ośrodka Kultury.
To my mnożymy liczbę osób, które wezmą udział w niedzielnej naszej akcji. Ja bardzo się cieszę, że tyle Was widzę. To znaczy, że frekwencja w niedzielę nam dopisze. Szanowni młodzi ludzie, mamy dzisiaj przyzwolenie burmistrza i moje również osobiste, a nawet zachętę do tego, abyśmy dzisiaj przez tę godzinę narobili trochę tumultu w mieście, abyśmy zwrócili uwagę mieszkańców miasta na problem, na temat, który będziemy przerabiać przez całą niedzielę. Bardzo serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w tym happeningu, który będzie polegał na naszym przemarszu przez miasto.